Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia muzyka, scenariusz, Yeti. Rozdział 21. Wyspa Jan Mayen. Wreszcie bliźniaki, Jacek i ich rodzice dopłynęli do wyspy Jan Mayen. Pogoda była mroźna, pochmurna i śnieżna. Było minus 10 stopni Celsjusza na tej wyspie. Jesteśmy na wyspie Jan Mayen, powiedziały Gosia i Zosia. Tak jest, Gosiu i Zosiu, potwierdził Jacek. Gustaw zerknął ze zdumieniem na Jadwigę. Wyskoczymy z łódek, dobrze? Rzekł Gustaw. Zaraz idziemy na wyspę Jan Mayen, powiedziała spokojnie Jadwiga. Dobra, przerwała Zosia. Państwo Maciejewscy puścili wiosła. Potem położyli je na podłogach. Następnie zeskoczyli z łódek na wyspę Jan Mayen. Wow, jaka piękna ta wyspa, prawda? Zachwyciła się Gosia. Na tej wyspie są maskonury, góry, wzgórza, śnieg i w ogóle, powiedziała Jadwiga. Gustaw parsknął śmiechem. Zosia zachichotała. Zgoda, zgoda, Gosiu, dziękuję ci za podróż do wyspy Jan Mayen, zgodziła się Zosia. Podróżowaliśmy spokojnie i bezpiecznie, powiedziała Gosia. Zleciały 3 minuty. Gosia i Zosia wbiegły do pizzerii. Tam spotkały pana Abrahama. Cześć, panie Abrahamie. Jestem Zosia, a tam jest Gosia, rzekła Zosia. My podróżujemy po Skandynawii. Wy, bliźniaki, czego chcecie? Spytał Abraham. Chcemy zjeść pizzę z ogórkami i pomidorami, odpowiedziały bliźniaki. Wiecie, gdzie jest pizza z ogórkami i pomidorami? Zapytał Abraham. Nie wiemy, odrzekła Gosia.
Pizza z ogórkami i pomidorami leży na stole, wyjaśnił Abraham. Dobrze, dodała Zosia. Gosia i Zosia zasiadły do stołu. Potem Gosia wzięła do prawej ręki nóż. Następnie przecięła pizzę z ogórkami i pomidorami na pół. Potem wstała z krzesła. Potem położyła nóż na wygaśniętym piecu. Następnie usiadła przy stole. Ta pizza smakuje, miam, miam, miam. Gosia zerknęła na Zosię. Ty tak myślisz, Gosiu? Zdziwiła się Zosia. Potem Gosia zjadła kawałek pizzy. I co, Gosiu, czy ta pizza jest smaczna? Zapytała Gosię Zosia. Tak, jest smaczna, odpowiedziała Gosia. Następnie bliźniaki zaczęły jeść pizzę. Wiesz, Gosiu, po tym jak zwiedzimy wyspy Jan Mayen, dokąd popłyniemy? Rzekła Zosia. My chyba popłyniemy do Grenlandii, powiedziała Gosia. Czy to daleko od Karelii? Zapytała Zosia. Tak, jest bardzo daleko od Karelii, odparła Gosia. Zleciały 2 minuty. Bliźniaki skończyły już jeść pizzę z ogórkami i pomidorami. Potem wstały z krzeseł. My już zjadłyśmy pizzę, wrzasnęły bliźniaki. To super, że tak szybko zjadłyście tę pizzę, zarochotał z satysfakcją Abraham. Możecie już wyjść z pizzerii. Dobra, panie Abrahamie, odreagowała Gosia. Gosia i Zosia wyszły z pizzerii. Pogoda stała się ładniejsza i słoneczna. Jadłyśmy pizzę z pomidorami i ogórkami, powiedziała Zosia. Cieszymy się bardzo, że zjadłyście pizzę z pomidorami i ogórkami, zgodziła się Jadwiga. Tutaj nie da się opalać, bo jest zimno, prawda? Rzekła Gosia. W tej chwili Jacek spłoszył maskonury, a następnie krzyczał: idźcie stąd, wy, maskonury! Jego rodzice czuli się obrażeni. Tak, Jacek, przestań! Krzyknęła Jadwiga. Co ja zrobiłem z maskonurami przed chwilą? Zapytał Jacek, nie patrząc na rodziców. Jacek, nie pozwalam tobie płoszyć maskonurów. Przestań tak robić. Uspokój się, Jacek. Wrzasnął bardzo triumfalnie Gustaw. To co, nie popłyniemy dalej po Arktyce? Zirytował się Jacek. Popłyniecie, powiedziała spokojnie Zosia. Jesteśmy na biegunie północnym. No co? Co dalej powiecie? Rzekła Jadwiga. Grenlandia jest bliżej nas i jest terytorium zależnym. Ale jest tam długotrwała zmarzlina, dodała Gosia. Ale jak? Przerwał Jacek. 20 minut później do państwa Maciejewskich podbiegł Yeti. Jacku, jesteś sprytny. Czy ty możesz płynąć po Arktyce do Karelii? Spytał Jacka Yeti. Nie możemy dopłynąć do Karelii, odparła Jadwiga. Czemu? Zirytowała się Zosia. Bo woda jest zimna i nie możemy dopłynąć do Karelii, powiedział Yeti. Gosi zatkało, ale tylko na chwilę.
Wiesz co, do Karelii jest daleko od nas, bąknęła Gosia. Może pójdziemy zobaczyć maskonury, mówił Jacek. Dobra, Jacku, tylko bardzo cię proszę, nie spłosz maskonurów, wycedziła Jadwiga. Słucham? Jacek miał łzy w oczach. Nie będziesz płoszyć maskonury? Warknęła Jadwiga poirytowana. Mogę przestraszyć maskonury, zirytował się Jacek. Nie, nie możesz się przestraszyć, wrzasnęła Jadwiga. U Jacka drżały ręce. Jak nie powiesz, to ja cię ukażę, krzyknęła Jadwiga. Zapadła chwila milczenia. Bliźniaki, Jacek i ich tata wlepili w Jadwigę zdumione spojrzenia. Jacek, czy ty będziesz płoszyć maskonury? Zapytała Jadwiga. Następnie Jadwiga szturchnęła Jacka w ramiona. Tak czy nie? Warknęła Jadwiga. Nie powiem ci, zirytował się Jacek. Odpowiedz, wysadziła Jadwiga. Nie, przerwał Jacek. Co nie? Odpowiedz pełnym zdaniem, wrzasnęła Jadwiga. Nie, nie będę płoszyć maskonurów, powiedział Jacek. No i tak musisz rozmawiać ze mną, krzyknęła Jadwiga. Gosia, Zosia, Jacek, Jadwiga i Gustaw poszli zobaczyć maskonury. Patrzcie wy, bliźniaki, lecą maskonury, rzekł do Gosi i Zosi Gustaw. Potem maskonury przyleciały do państwa Maciejewskich i Yeti. Maskonury są wszędzie, powiedziała Gosia. Już widzę wszystkie maskonury, bąknął Yeti. Och, te maskonury mają pomarańczowe dzioby, zachwyciła się Zosia. Czy mogę dotknąć maskonury? Zapytała Yeti Gosia. Tak, możesz się dotykać, Yeti rzekł do niej. Następnie Gosia dotknęła prawą ręką maskonura, ale maskonur nie dziobnął Gosię. No co, Gosiu, czy ten maskonur jest groźny? Zapytała Jadwiga. Nie, ten maskonur nie jest groźny, odparła Gosia. Potem Jacek głaskał drugiego maskonura. Następnie maskonur dziobnął Jacka w jego nos. Ojej, mój nos! Jacek miał łzy w oczach. Aha, bo ty dotknąłeś niepotrzebnie tego maskonura, rzekła Jadwiga. Dlaczego? Spytał Jacek. Ponieważ ten maskonur jest bardzo groźny, Jacku, odpowiedziała Jadwiga. Wszystkie maskonury odfrunęły. Państwo Maciejewscy postanowili udać się do Grenlandii. Co teraz robimy? Zapytał Yeti. Teraz popłyniemy łódkami do Grenlandii, odpowiedziała Gosia. Tak jest, Zosiu, przytaknęła Gosia. Gosia, Zosia, Jacek, Jadwiga i Gustaw wskoczyli do swoich łódek. Do widzenia, Yeti, wrzasnęła Gosia i Zosia. Do zobaczenia, bliźniaki, odrzekł Yeti. Bliźniaki, Jacek i ich rodzice zaczęli wiosłować. Następnie opuścili wyspę Jan Mayen.